Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, drugim pakietem, który złożymy, będzie pakiet ustaw dotyczących spraw społecznych. Są to projekty, które były złożone w poprzedniej kadencji, projekty, które albo nie zostały rozpatrzone. Przypomnę, że 80 projektów spośród 207 złożonych przez Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość w poprzedniej kadencji zostało w zamrażarkach przewodniczących komisji i podkomisji, poszczególnych komisji i podkomisji sejmowych. Są to ustawy, które dotyczą spraw społecznych, ważne również dlatego, że jak zapowiada rząd, od przyszłego roku podwyższona zostanie akcyza na paliwo. Już dziś na stacjach benzynowych za benzynę wysokooktanową musimy płacić powyżej 6 zł. Wzrost cen benzyny powoduje oczywiście wzrost cen biletów komunikacji miejskiej, powoduje także wzrost kosztów utrzymania, wzrost kosztów działalności przedsiębiorstw, nakręca spiralę drożyzny. Kolejna informacja, jaka pojawiła się w mediach, to informacja taka, że PGNiG złożyło wniosek do Urzędu Regulacji Energetyki o podwyżkę cen gazu. Rozpoczęliśmy już sezon zimowy. Za chwilę koszty utrzymania gospodarstw domowych w sposób znaczący wzrosną. Z informacji, jakie są w prasie, wynika, że podwyżka będzie dwucyfrowa. Eksperci, niektórzy, mówią o podwyżce 20% cen gazu. W pakiecie ustaw społecznych jest ustawa, która dotyczy faktu tego, że od 17 listopada możliwa będzie eksmisja na bruk. Złożyliśmy projekt ustawy, tej właśnie uniemożliwiającej eksmisję na bruk pod koniec ubiegłej kadencji. Ona nie została rozpatrzona, składamy ją ponownie. Eksmisja na bruk nie powinna być możliwa, z wyłączeniem sytuacji, w której jest orzeczenie sądowe dotyczące przemocy w rodzinie i z wyłączeniem sytuacji, w której mamy do czynienia z uciążliwymi lokatorami. Kolejny projekt, który też był złożony w poprzedniej kadencji, a który nie został rozpatrzony, to projekt dotyczący zmiany ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, powodujących podwyższenie kwoty wolnej od potrąceń emerytur i rent. Otóż zagraża nam zjawisko zadłużania się, szczególnie osób, które są osobami starszymi, osób, które źródłem utrzymania jest właśnie renta i emerytura. Dziś ta kwota wolna od potrąceń wynosi w zależności od kategorii świadczenia 50-60%. Proponujemy, żeby kwota wolna od potrąceń wynosiła wysokość najniższej emerytury lub renty. Kolejny projekt ustawy to ustawa o zmianie ustawy o świadczeniach rodzinnych. Wracamy do naszego projektu dodatków drożyźnianych. Dodatków drożyźnianych na każde dziecko w rodzinie. W rodzinie, w której w przeliczeniu na osobę dochód nie przekracza kwoty 1008 zł, to jest dwukrotność bazy, od której naliczane są świadczenia społeczne. Na każde dziecko w rodzinie przypadałaby kwota 600 zł. Kolejny projekt związany z dodatkami drożyźnianymi dotyczy osób, które utrzymują się z rent i emerytur. Proponujemy proponujemy roczny dodatek pieniężny w wysokości 700 zł wtedy, kiedy renta lub emerytura miesięcznie przekracza kwoty 800 zł. Dodatek w wysokości 500 zł, gdy renta lub emerytura wynosi powyżej 800 zł, ale nie więcej niż 1300 zł. I dodatek w wysokości 250 zł wtedy, kiedy renta lub emerytura miesięcznie wynosi powyżej 1300 zł. Sprzeciwiamy się temu, żeby za kryzys płacili najubożsi. Uważamy, że jest to niesprawiedliwe i uważamy, że zadaniem władz państwowych jest to, żeby za błędy rządu premiera Donalda Tuska, który przez 4 lata zadłużał nasz kraj, nie musieli płacić ci, których nie stać na to. Nie musieli płacić najubożsi. Te projekty zostaną złożone w tej kadencji. Liczymy, że tym razem przynajmniej Sejm zajmie się pracą nad tymi projektami.